Maras, dzisiaj, wczoraj imprezowy dzień, jesteśmy w Warszawie. A wiesz, gdzie jesteśmy?
Jak gdzie? Na Krochmalnej, kurde.
Tak, na Krochmalnej, ale tam, pod tym budynkiem, tutaj, tutaj znajduje się mur wkomponowany w nowy biurowiec i tu szła granica getta żydowskiego.
Centrum.
Ten mur jest cały ostrzelany i pójdziemy tam dzisiaj może. I to jest piękne ślady historii takiej wkomponowane w nowoczesne miasto, gdzie po prostu widać jeszcze strzały na tym murze i to jest tak wkomponowane. Widzisz ten mur?
No, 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 no.
Tam, tam jest granica getta. Tam szła, kurde, tam szły walki, jak, jak likwidowali getto, no. Pełno strzałów jest. I to jest zabytek historyczny wkomponowany w do góry budynek mieszkalny. I tak naprawdę tutaj właściwie historyczna część tego znaczenia tego, tej dzielnicy właściwie została troszkę jeszcze osiągalna nawet w tych czasach. Pozdrawiam wszystkich i ruszamy w bój śledzić właśnie to getto warszawskie powstanie, ale i także słyszałem, że dzisiaj będziemy w więzieniu na Rakowieckiej, więc będą ciekawe tematy. Do usłyszenia.